Sebastian Fałcz, to jest program Gość Dnia. Witam i zapraszam. A dzisiaj z nami na łączach internetowych poseł Konfederacji Artur Dziambor. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, spadek PKP o 15%, mniejsze zyski eksporterów i odcięcia Rosjan od zachodnich tak zwanych dóbr. Takie mają i mogą być skutki unijnych sankcji dla Rosji, wyliczają ekonomiści. Czy jednak trzeba liczyć się z tym, że nałożone sankcje na reżim Putina wpłynie również na europejską gospodarkę?
No, sankcje działają zawsze w dwie strony i to trzeba brać pod uwagę. Dlatego my parę tygodni temu mówiliśmy na jednej z konferencji prasowych, bo w ten sposób próbujemy komunikować się z rządem w tematach, których rząd nie chce poruszać na sali plenarnej, że jeżeli podejmujemy się sankcji tych wielkich, to możemy się ich podjąć razem z całą Unią Europejską, a nie jednostkowo tylko my, Polacy, którzy wyrywamy się przed szereg, tak naprawdę robiąc sobie przy okazji krzywdę. I to się tyczy wszystkiego. Mamy dyskusję na temat wielkich surowców, czyli gazu, czyli węgla, czyli ropy. Tak? Jeżeli chodzi o węgiel, to już jest decyzja przecież podjęta przez Sejm. Ja przypomnę tylko, że my, jeżeli chodzi o węgiel brunatny, to sobie radzimy sami z własnymi zasobami, a węgiel kamienny mamy 81-82% zapotrzebowania naszego, krajowego, a około 10% mamy skupowane przez prywatne firmy na rynku w Rosji. I te 10% to jest to, co stało się obiektem tej ustawy, która została przegłosowana w ostatnim tygodniu w Sejmie, czyli zakaz sprowadzania węgla z Rosji, tego taniego węgla, bo on był tańszy niż węgiel nasz rodzimy. Nawet dlatego prywatne firmy mogły zajmować się handlem tym węglem. Najprawdopodobniej będzie trzeba zdywersyfikować i tutaj znaleźć inne źródło, czyli że i to będzie Nowa Zelandia albo Australia. I zobaczymy, no ale my tego węgla potrzebujemy, żeby po prostu przetrwać jakoś ten ciężki czas. Dokładnie podobna sytuacja jest z gazem i z ropą. Z ropą mamy dużo gorzej, bo tam mamy 57% aż zasobów rosyjskich, więc wycofanie się z tego będzie, no w tym momencie jest niemożliwe, ale będzie w przyszłości nawet bardzo trudne. No i mamy jeszcze gaz, około 40-42% z Rosji ściągane w Polsce. My nie mamy tak dużego problemu z gazem, jak mają Niemcy, którzy mają ponad 60%, czy Bułgaria 88%. To są państwa, które są właściwie ubezwłasnowolnione przez rosyjski gaz. I dlatego my mówiliśmy, że jeżeli tego typu wielkie decyzje, to tylko pod warunkiem, że cała Unia Europejska w to wchodzi oraz z podaniem alternatywnych źródeł, ponieważ Podjęcie decyzji, że rosyjskiego węgla nie wolno ściągać, jest to decyzja oczywiście polityczna i można się z nią zgadzać albo nie, ale odpowiedzialny rząd powinien od razu pokazać, dobrze, z Rosji nie weźmiemy, ale weźmiemy stamtąd. Spokojnie, nie ma się co obawiać, węgla nie zabraknie. I to powinna być informacja i to powinny być decyzje rządu, a przypomnę, że gazoport w Świnoujściu jest jeszcze niegotowy, chociaż on będzie miał możliwości składowania równe prawie do tego, co my ściągamy z Rosji. No i mamy jeszcze Baltic Pipe, które ma ruszyć w październiku i jeżeli ruszy w październiku, no to może być bardzo dużą zmianą, chociaż nie wiemy, czy faktycznie ten październik to jest ten termin, kiedy to zobaczymy.
Zdaniem premiera Mateusza Morawieckiego również inflacja jest spowodowana konfliktem czy inwazją Rosji na Ukrainę. W ostatnim czasie premier stwierdził, że to, co dzisiaj widzimy, to jest inflacja spowodowana przez Putina, tak zwana putinflacja. Jednak ona już w Polsce w styczniu dobijała do poziomu 10%. Teraz może być jeszcze gorzej i już jest gorzej.
Znaczy, ja jestem w stanie zgodzić się z panem premierem, że pewne części składowe tej inflacji, którą teraz mamy i tej jeszcze większej inflacji, która nadchodzi, są spowodowane oczywiście sytuacją wojenną i napadem Rosji na Ukrainę. Natomiast jeżeli się zgodzić na to mamy, no to równolegle powinniśmy się zgodzić, że do stycznia wszystko, co się działo, to była PiS-inflacja. I to, co się działo u nas, czyli to, że już dobijaliśmy, tak jak pan redaktor powiedział, do 10%, a w rzeczywistości odczuwalne jest już od dawna dużo więcej, no to to jest spowodowane tym, że Prawo i Sprawiedliwość nie potrafiło rządzić i decydowało się na programy socjalne i dodrukowywanie pieniądza. Jeżeli się zgodzimy, no to możemy jakoś się dogadać. Natomiast niestety troszkę się obawiam, że retoryka pana premiera to jest ta kłamliwa retoryka, która będzie zwalała w tym momencie wszystko na sytuację wojenną. Otóż nie wszystko jest wojenną sytuacją. Niestety jest tak, że rządy PiSu przez ostatnie 2 lata już pokazywały, że no się nie nadają zwyczajnie do tego i nie potrafią dobrych decyzji podejmować. Nieodpowiedzialne zarządzanie, pandemia, zamykanie przedsiębiorstw, zamykanie szkół, dodrukowywanie pieniądza, tarcza antyinflacyjna tak zwana, wiele dziur, wiele bankructw. No i teraz oczywiście to, co jest spowodowane jeszcze tą wojną. No tą wojną wiadomo, że będą jeszcze większe problemy spowodowane tą wojną, polegające przede wszystkim na przesyle surowców, ale też i towarów. No mamy kolosalny problem w budowlance, ponieważ oni wiele rzeczy ściągali właśnie stamtąd, bo tam po prostu było taniej i teraz jest zakaz, a jak zakazu nawet na część jeszcze nie ma, no to na pewno ceny rosną, bo i produkcja jest słabsza, bo wiadomo, że no czym innym się zajmują. Będzie bardzo duży problem też ze zbożami, no jednak to, co Ukraina daje światu, jeżeli w tym momencie będzie zatrzymane, to to będzie klęska, klęska ogromna i to myślę, że ją wszyscy odczujemy. Także my się musimy szykować na jeszcze gorszy czas. Natomiast nie chciałbym, żeby zapomniane było to, że do stycznia, właściwie do połowy lutego można powiedzieć, wszystko, co było, to było dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość sobie tak właśnie radziło z zarządzaniem. I rosnące ceny gazu, prądu, paliwa, inflacja, podatki wyższe, które niestety były, bo nie wyszło im z tym nowym ładem, który teraz muszą panicznie naprawiać, to wszystko jest ich wina.
Panie pośle, właśnie tutaj rząd odnosi się chociażby do tej obniżki VAT, którą już tam ustanowił z początkiem roku czy lutego. I tutaj mówi się o tym, że VAT między innymi na żywność ma zostać przeciągnięta na dłuższy okres. Tutaj wcześniej się mówiło o końcu 31 lipca, miało zostać to zakończone, jednak faktycznie może to dłużej trwać. Czy to jest dobra decyzja, czy faktycznie możemy to tak ciągnąć? No bo ceny i tak wzrastają, prawda? Czy ta obniżka VAT-u, czy na paliwo, czy na żywność, no tutaj się sprawdza, bo mogłoby być chyba jeszcze gorzej, prawda?
No, mogłoby być jeszcze gorzej. Ja przypomnę, że zerowy VAT na żywność podstawową to jest pomysł Konfederacji, który oni ściągnęli z naszej tarczy antyinflacyjnej i go zrealizowali. Druga rzecz to jest VAT obniżony na paliwa, za którym również chętnie zagłosujemy, ponieważ jest to część naszej ustawy Tanie Paliwo, tylko niedokończonej, ponieważ nasza ustawa Tanie Paliwo dotykała również kwoty netto, a nie tylko kwoty brutto. I rzeczywiście w kwocie brutto dzięki temu, że VAT jest 8, a nie 23, no to dzięki temu mamy prawie złotówkę tańszą ropę, ale gdybyśmy jeszcze zrealizowali dalsze punkty naszej ustawy Tanie Paliwo, która cały czas leży u pani marszałek, to mielibyśmy o kolejne złoty, złoty 20, może już w dół w tym momencie. No myślę, że warto to uchwalić, szczególnie że od ceny netto zależy bardzo dużo, bo to przedsiębiorcy, ludzie, którzy zawodowo jeżdżą samochodami i biorą faktury na paliwa, to oni patrzą na cenę netto, a nie na to, że VAT został obniżony, bo tego VAT-u właściwie nie odczuwają. Więc <coughs> przepraszam, więc tutaj jest kilka rzeczy jeszcze do zrobienia. Oczywiście 31 lipca myśmy się tak wyzłośliwiali, że oni tymczasowo obniżają VAT, a potem zobaczymy, co będzie. Lecz wiadomo doskonale, że będziemy musieli uchwalić przedłużenie tej obniżki VAT-u, a najlepiej by było, oczywiście jest to niemożliwe, prawda, pewnie z tym rządem, ale najlepiej by było po prostu ustalić jedną stawkę VAT na wszystko, na poziomie 16, może 15% to jest to minimum europejskie, ale może 16, bo wiem, że 16,4 czy 16,6 to jest efektywny VAT w Polsce w tym momencie, więc jakbyśmy ustalili liniowy 16 na wszystko, to budżet by tego praktycznie nie odczuł.
<laughs> I wtedy moglibyśmy spokojnie powiedzieć, że uprościliśmy system, no i część towarów pójdzie w górę, część towarów pójdzie w dół. Wiadomo, to różnie bywa, bo niektóre są dzisiaj zwolnione. Ja na przykład jestem nauczycielem języka angielskiego, prowadziłem szkołę językową i w przypadku szkoły językowej, w przypadku edukacji VAT jest zwolniony, więc nie płaciłem nigdy VAT-u, nie rozliczałem VAT-u w tej firmie akurat, ponieważ ta działalność nie podchodzi pod to, a gdybyśmy zmienili prawo, no to musielibyśmy nagle płacić te 15-16% VAT-u, ale za to na innych produktach byśmy dużo zyskali i to na stałe. Tymczasem teraz ta inżynieria polegająca na tym, że dobrze, to będzie z obniżonym, to będzie z podwyższonym, to na pół roku, to na 3 miesiące, ostatecznie powoduje to kolosalne problemy przy rozliczaniu się i oczywiście należy obniżać podatki, ale na stałe, a nie na 3 miesiące.
Tutaj faktycznie wspomina Pan o pomysłach Konfederacji, o tym obniżaniu podatków w jakiś sposób, żeby zjednać sobie wyborców, ale z drugiej strony chciałbym...
To nie jest zjednać sobie wyborców, panie redaktorze. Ja tutaj muszę to przerwać, przepraszam, bo widzi pan, równolegle <coughs> do tego wszystkiego, co się dzieje, mamy podnoszone stopy procentowe i one jeszcze się nie skończył ten proces. Ten proces będzie trwał, będzie jeszcze gorzej. Ci ludzie, którzy mają teraz kredyty, odczuwają to każdego dnia i będą mieli jeszcze gorzej, nie będą mieli lepiej. I nie ma nikogo, żadnego cudotwórcy, który stwierdzi, że słuchajcie, ja wam załatwię tak, że te kredyty teraz będą znowu tanie. Ten pomysł, który podała Lewica, czyli dodrukowywanie pieniądza, żeby płacić za podwyżki, no to jest dodruk pieniądza, żeby dodrukować pieniądze. To jest odlot, żeby na coś takiego wpaść. Pomysł Platformy Obywatelskiej, czyli zamrożenie rat, również jest nierealny, ponieważ to nie na tym polega, nie tak działa rynek, tego się nie da przeprowadzić <laughs> normalnie. To zwyczajnie nie będzie funkcjonowało. Natomiast co dałoby się zrobić? Dałoby się radykalnie obniżyć podatki i ceny, koszty pracy, nie ceny, koszty pracy. Gdyby pracodawca miał po prostu możliwość zatrudnienia pracownika za mniejszą stawkę, nie dla pracownika, tylko dla siebie. Ja mówię o kwocie brutto brutto, czyli o tym, ile pracodawca, jak ja płacę pracownikowi 4000 na rękę, to on mnie kosztuje 6000 z kawałkiem w rzeczywistości, bo ja muszę połowę tego, kolejne muszę zapłacić państwu za to, że ja zatrudniam. Gdyby pracodawca miał łatwiej, gdyby pracodawca miał taniej ze strony rządu i mógłby pracownikowi płacić więcej, to byłoby zupełnie inaczej. My musimy zrobić wszystko, żeby ludzie mieli właśnie niższe opodatkowanie towarów i usług, dzięki czemu taniej, albo przynajmniej uda się zatrzymać ceny rosnące. A druga rzecz to są właśnie koszty pracy. Wszystko to, co trzeba zrobić, należy w tym momencie zrobić, żeby ludzie mieli więcej pieniędzy w kieszeni, ponieważ raty będą rosnąć wprost do inflacji.
Rada Polityki Pieniężnej musi podnosić stopy procentowe. Natomiast należy zrobić wszystko, żeby ludzie mieli więcej pieniędzy, żeby ich było po prostu stać te raty płacić.
Panie pośle, teraz chciałem troszkę zmienić temat. W ostatnim czasie Antoni Macierewicz przedstawił kolejny raport MON-u dotyczący katastrofy w Smoleńsku. Czy pana zdaniem powinno się znowu badać całą tą sprawę i czy to po to po prostu wpływ chwili w związku z tym, że jest konflikt, inwazja Rosji na Ukrainę i tutaj po prostu chciano wykorzystać tą sytuację, żeby znowu nagłośnić tą sprawę?
No tak. Ja uważam, że ta sprawa jest już zakończona i myślę, że wszystko zostało już wyjaśnione. Jakkolwiek budzenie tych demonów jeszcze raz po 12 latach i po już wszelkich badaniach, które zostały przeprowadzone, jest typowym działaniem politycznym, moim zdaniem absolutnie nie powinno się pojawić. Zresztą oni się nawet z tym nie kryją, że mimo to, że raport był gotowy już dawno temu, to oni teraz dopiero z tym wyskoczyli, dlatego że teraz jest taka sytuacja, że ludzie są w stanie we wszystko uwierzyć, jeżeli jakkolwiek jest to skierowane przeciwko Rosji. I tak jak w przypadku konfliktu Rosji z Ukrainą i to, że Rosja napadła na Ukrainę i że to Rosja jest agresorem i to, że oni to popełniają te zbrodnie, jest dla nas wszystkich oczywiste. Tak akurat podpisywanie katastrofy smoleńskiej jakimiś dziwnymi scenariuszami, najpierw z jakimś helem, potem jakimś magnesem, teraz wybuchem w skrzydle, z ładunkiem, który musiał być zdetonowany na nanosekundę przed uderzeniem w brzozę i tak dalej. Te wszystkie scenariusze, to się fajnie słucha, natomiast jest to niestety dla nas destrukcyjne, dla nas jako społeczeństwa, ponieważ społeczeństwo znowu się podzieli na tych, którzy uważają, że był zamach i na tych, którzy uważają, że zamachu nie było. Fachowość zostaje tutaj całkowicie odsunięta, ponieważ nie ma znaczenia, kto tam stwierdził, kto ma jak bardzo fachowy jest w stwierdzeniu, że to nie był żaden zamach, tylko to była katastrofa, to był nieszczęśliwy wypadek, ponieważ walka polityczna sprawi, że będzie masa ludzi, którzy będą twierdzili, że Rosjanie zestrzelili nam prezydenta. Tylko nikt później nie stwierdzi przy okazji, że no skoro tak, to powinniśmy iść na wojnę. Skoro obce państwo zabiło naszego prezydenta, to powinniśmy temu państwu wypowiedzieć wojnę. No i to jest oczywiście ten krok, którego nikt nie zrobi, w związku z czym będziemy tak cały czas się przerzucać ewentualnymi argumentami, które będą się pojawiały w dyskusji. Będziemy musieli dementować kłamstwa i ci, którzy wierzą w zamach, będą uważali, że ci, którzy nie wierzą w zamach, to są źli ludzie. No i na odwrót.
Jarosław Kaczyński tutaj stwierdził jasno, powiedział przed Pałacem Prezydenckim, że doszło do zamachu i stwierdził wprost, że dokonała go Rosja.
I tak będziemy się kłócić.
Tak, no i to są niestety takie działania, o których tutaj przed chwilą mówiłem. Jarosław Kaczyński chce koniecznie pobudzić jeszcze raz tę dyskusję. Widzi, że teraz jest na to pogoda, wcześniej pogody na to nie było, bo interesy się z tą Rosją robiło i robi się cały czas, więc teraz jest taki moment, w którym można, jeszcze raz powtórzę, wszystko podpisać z tą Rosją, podobnie jak premier Morawiecki powiedział o tej inflacji, że to przez Putina, tak teraz Kaczyński powiedział, że ten zamach w Smoleńsku to też Putin. Ja naprawdę nie chciałbym, żebyśmy wracali do tej wojny polsko-polskiej o zamach smoleński. Skończyła się ta dyskusja szczęśliwie. Sam PiS tę dyskusję zakopał pod ziemię. Od wielu lat milczeli na ten temat, nawet te miesięcznice smoleńskie się skończyły. Skończyło się już wszystko właściwie na ten temat, poza tym, że teraz ulice w różnych miastach mianujemy i ronda imieniem Lecha Kaczyńskiego i bardzo dobrze. Natomiast no niestety pobudzenie jeszcze raz tej dyskusji o zamachu smoleńskim, jeszcze raz powtórzę, jest destrukcyjne dla państwa i dla całego społeczeństwa.
I tym akcentem kończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem w studiu, chociaż na łączach internetowych, był poseł Konfederacji Artur Dziambor. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję pięknie, miłego dnia. No, to miłego dnia życzę.